W tym filmiku odpowiem na kilka pytań moich kochanych widzów. Zostawiacie komentarze na temat kombuczy i właśnie dzisiaj na kilka takich komentarzy, na kilka takich pytań postaram się Wam odpowiedzieć. Jedno z nich było, dlaczego w filmach różnych pokazują i na zdjęciach taką bardzo dużą i bardzo grubą kombuczę, a ja, tak pisała jedna z osób, mam bardzo cieniutko. Czy to znaczy, że moja będzie gorsza, że nie będzie taka, e, takie właściwości zdrowotne posiadała? To jest jedno z pierwszych pytań, na które Wam dzisiaj odpowiem, dlatego też spotykamy się na łonie natury, przy stole, gdzie muszę Wam to zademonstrować. Ja się nazywam Natalia Samarec, a Wy jesteście na kanale Zdrowie Uroda Fitoterapia. Mam nadzieję, że Wam się podobają moje filmy, subskrybujecie mój kanał i komentujecie moje filmiki. Bardzo Wam za to dziękuję. I teraz, żeby Wam to wszystko pokazać, przedstawić, no będę potrzebowała e, założyć rękawiczki, żeby wyciągnąć kombuczę i żebyście zobaczyli, jak to wygląda. No ale przede wszystkim zobaczcie, ja już tu mam przygotowane, widzicie, dwa słoiki. Jeden słój jest taki duży, drugi jest mniejszy. Już mówiłam na jednym ze swoich filmów, do niego Wam link dam tu w opisie pod wideo, możecie zobaczyć o tym, co to jest kombucha, dlaczego tak działa, jak w ogóle działa, jak ją trzeba hodować, wszystko, wszystko tam zobaczycie. Dzisiaj tylko odpowiadam na Wasze pytania. O proszę, osa tu poczuła kombuczę i już przeleciała i już tu nam towarzyszy. Ok, zobaczcie, przede wszystkim jeżeli chodzi o średnicę kombuczy, ona zawsze będzie takiej średnicy, w jakim słoiku ją hodujemy. Widzicie, tu jest taka duża, a tu jest zupełnie inna. I teraz Wam to przedstawię. Założę tylko rękawiczki, bo będę chciała tą kombuczę wyciągnąć. No, troszeczkę to szeleści, szeleści. Ok, to już mamy. Mam tu talerzyk i zobaczcie. Pokażę Wam przede wszystkim, jeżeli chodzi też o grubość, bo jeżeli chodzi o średnicę, to jest jasne. Bierze taką średnicę, w jakim słoiku się znajduje. Natomiast grubość, zobaczcie, tu mam taką cieniusieńko, cieniusieńko, jak mały listeczek, no chyba milimetrową kombuczę i będzie bardzo fajna, jedynie, że no, ten napój będzie nam produkować znacznie dłużej, bo tych bakterii nie jest tu dużo, bo przecież kombucha to nie jest po prostu jeden organizm żywy, to jest cała kolonia bakterii i grzybów. I te kolonie się namnażają. Im dłużej żyje nam kombucha w takim roztworze, o zobaczcie, jaka jest grubiutka, tu już można powiedzieć, że prawie centymetr grubości. Gdyby była jeszcze dłużej, jeszcze starsza, to mogłaby być bardzo, bardzo gruba, nawet kilka centymetrów. Widzicie, ja ich tu mam kilka, ale to jest, oj, jest śliska.
Zobaczcie, jaka gruba jest tu. Tu już jest półtora centymetra na pewno, taka gruba jest. I to dlatego, że była w fermentacji nieprzerywanej. Co to znaczy? Że jak ja na przykład chcę zrobić sobie kombuczę, to ja wyciągam ją ze słoika, przecedzę cały napój i sobie piję. Później robię inną herbatkę, już taką albo czarną, albo zieloną, jaką wolę. Zalewam grzybek, to oczywiście jak herbatka jest słodzona i wystygnięta, i znowu ten grzybek się namnaża. Natomiast w sytuacji, kiedy ja go wyciągam, wkładam, fermentacja jest przerwana i ten grzybek wtedy nie jest taki zbity, on jest takimi warstwami i można go rozdzielić. To jest właśnie odpowiedź też na kolejne pytanie jednej z moich jakby komentujących osób, oglądających mój kanał, jednej, jednej z moich subskrybentów. Jak grzybek podzielić? Zapytała, czy grzybek można pokroić na mniejsze grzybki. Grzybek kombucha się nie kroi. On się rozdziela warstwami. Ja Wam pokażę na tym większym, bo tu małe u mnie jest, wszystkie same się rozdzieliły. Teraz Wam wyciągnę. Zobaczcie, jakie od razu bąbelki się pojawiają, bo zawsze, kiedy przecedzacie kombuczę taką, jeżeli to jest dobrze zrobiona, to ona jest bardzo gazowana. No jest u mnie zwykle, o biedna pszczółeczka u mnie spadła do dzbanka. E, muszę Ci później wyciągnąć jakąś łyżeczką drewnianą. Zobaczcie, tu Wam pokażę kombuczę. Z jednej strony, o, to jest taki grzybek, widzicie? Ale on się rozwarstwia i można go rozdzielić w ten sposób. Widzicie, tu jest jeden się rozdzielił, tu mogę się rozdzielić jeszcze. Jeżeli nawet w czasie takiego dzielenia troszeczkę Wam się urwie, nic strasznego się nie dzieje. Tak jak mówię, to jest kolonia grzybków, widzicie? To można porozdzielać i można kogoś takim grzybkiem obdarować, żeby sobie w domu hodował. O, proszę bardzo. I te grzybki, o, zobaczcie, jakie warstwy się oddzielają. Oczywiście lepiej, kiedy jest taki większy, bo im większy grzybek, tym szybciej będzie się namnażał, tym szybciej będzie nam produkował naszą kombuczę. I tylko w tym różnica. Na przykład jak u mnie, już później sobie powkładam z powrotem, ten grzybek jest taki duży, to w takim słoju, no ja nie robię cały, tak żeby wypijać na bieżąco, no to u mnie zwykle cztery dni, na czwarty dzień jest kombucha już gotowa, taka do picia. Natomiast gdybym miała taki malutki, ciuniusieńki, no to może z dziesięć dni trzeba byłoby poczekać na taką kombuczę, żeby była już gotowa. Natomiast bardzo fajnie, wybaczcie, ja sobie troszeczkę nie mam łyżki, ale muszę wypuścić tą pszczółkę, muszę ją tu wyrzucić na zewnątrz, żeby ona mi się nie utopiła, biedna. A wpadła mi do roztworu. O, proszę Cię bardzo, idź tam sobie. O, już sobie poleciała. Dobra.
I zobaczcie, taka gotowa kombucha, teraz kolejne pytanie, które zadawaliście. Jak długo i jak dużo tej kombuczy można pić? Ogólnie poleca się szklanka dziennie. Jeżeli ktoś nigdy nie pił, no to zacznijcie od jednej czwartej, później połóweczka szklanki. Natomiast ja słyszałam, że ludzie piją łyżkami. No, łyżeczka na pół szklanki to jest wtedy, kiedy na przykład ktoś ma wrzody żołądka, mocny stan zapalny żołądka, no bo to są takie sytuacje, kiedy możemy czuć dyskomfort. To może być takie nawet pieczenie troszeczkę w e, okolicy żołądka, ze względu na to, że to zawiera kwas jabłkowy, zawiera e, kwas octowy, także to może delikatnie podrażnić. Natomiast to jest dokładnie tak samo, jak my chcemy pić na przykład ocet jabłkowy, no to też nie pijesz ocet bezpośrednio, tylko dajesz łyżeczkę na szklankę wody i sobie e, popijesz. To w tej sytuacji, jeżeli są tak poważne problemy dolegliwości, to jak najbardziej łyżeczką można być, można pić. Natomiast później pół szklaneczki, szklanka dla zdrowego człowieka, szklanka to jest po prostu w sam raz. Ja bardzo lubię, szczególnie w lecie, stosować herbat, ten kombuczę odrobinkę do wody. Kilka razy w ciągu dnia, bo jeżeli ktoś no, jest spragniony, to nic tak lepiej nie zadziała. Jak bierzecie na przykład, no nie wiem, tam dużo więcej lub tak jak u mnie pół szklaneczki, dodajecie do tego kombuczy odrobinę, no tyle ile wolicie i będziecie to pili. Jeżeli można tam dodać kosteczki lodu, jeżeli ktoś lubi, i to jest po prostu pyszny. Pyszny napój, którym można częstować całą rodzinę, dlatego u nas zawsze stoi w dzbanku i w ciągu dnia do wody wszyscy sobie podlewają, no duża rodzinka, także nam taki dzbanuszek to tak naprawdę na dwa dni starczy. I ja zwykle robię taki roztwór, dwa dzbanki, akurat zdążymy wypić, dopóki nowa kombucha jest gotowa. Natomiast było tu jeszcze kilka pytań, ja teraz zobaczę. A no właśnie, czy można na czczo? No to jest dokładnie tak samo, jak y, jeżeli ktoś ma wrzody. To na czczo, jeżeli wy pijecie, ja na przykład stosuję na czczo i bardzo mi y, smakuje. Moja mama, która ma nadkwasotę, to ona na czczo czuje dyskomfort i ona pije y, na przykład parę godzin po jedzeniu albo sobie rozcieńcza z wodą. Ale ogólnie takich przeciwwskazań dla zdrowego człowieka nie ma. Czy można przy niskim ciśnieniu? Jak przy niskim, tak i przy wysokim, jak najbardziej. Y, bardzo pozytywnie wpływa na układ sercowo-naczyniowy. Też było pytanie, czy można przy boreliozie. Jak najbardziej. Trzeba przy boreliozie. Ze względu na to, że kombucha, w ogóle po co ją pijemy? To jest napój probiotyczny, normalizuje florę bakteryjną jelit. A jak wiadomo, nasze jelita to jest nasz drugi mózg, to jest po pierwsze. Po drugie, odpowiada za funkcję naszego układu immunologicznego i tak naprawdę wpływa na cały organizm. Jeżeli chodzi o boreliozę, to co w pierwszej kolejności cierpi? Cierpi nasza odporność. Trzeba jej pomóc, żeby nasz organizm mógł walczyć z tą chorobą. Dlatego florę bakteryjną trzeba odbudowywać i kombucha będzie nam w tym pomagać.
Tak, czy można e, używać zioła do robienia kombuczy? Też można. Ja nawet e, opowiadałam Wam ostatnio właśnie w tym filmiku, który tu e, link Wam napiszę, e, czy wrzucę w opisie, że były takie badania w Łodzi robione, gdzie dodawane do kombuczy różnego rodzaju zioła, przyprawy, była też dodawana żurawina, była dodawany był chrzan i były robione badania, czy te wszystkie dodatki w jakiś sposób wpływają na kombuczę. I wniosek był taki, że jeżeli chodzi o ilość bakterii i grzybów, to nieznacznie wpływa. Czasami ich jest troszeczkę więcej, a czasami ich jest troszeczkę mniej ze względu na te dodatki. Bo na przykład niektóre olejki aromaterapeutyczne, które są zawarte w takich, no na przykład jak chrzan, on ma ich bardzo dużo, no to mogą troszeczkę negatywnie wpływać na niektóre bakterie i jest ich odrobina mniej. Natomiast to nie było aż tak znaczące. Natomiast jeżeli chodzi o zioła lecznicze, to dodatkowo, jeżeli my parzymy nie zwykłą herbatkę czarną, czy herbatkę zieloną, czy białą, tylko weźmiemy napar ziołowy, to jak najbardziej te wszystkie walory prozdrowotne ziół będą dodatkowo do bakterii, które są w kombuczy. Natomiast na same bakterie, no to specjalnie wpływu nie ma. Tak, jak dużo, jak długo i jak przechowywać? Takie było pytanie. Czy przechowywać, jeżeli na przykład przez jakiś czas już nie chcemy pić, chcemy na chwilę zrobić przerwę, to przechowywać w wodzie czy w kombuczy? Nie w wodzie na pewno, trzeba przechowywać w kombuczy, bo grzybek musi mieć pożywienie. Pożywieniem jest, to znaczy w kombuczy chodzi w tej herbatce, tak? Pożywieniem jest herbata słodka. Przede wszystkim cukier jest pożywieniem. Dlatego nie zostawiamy kombuczy w wodzie, zostawiamy ją w słodkim roztworze. Ja Wam powiem, że na Ukrainie w ogóle u nas moje rodzice, dziadkowie, to oni nigdy nie robili tak jak ja. Ja sobie przecedzam i mam taki bardzo klarowny, fajny napój. Tak, on jest fajny, przezroczysty i przyjemny do picia. No moja babcia nigdy tego nie filtrowała tak osobno do dzbanka. To stało w dużym dzbanie, była tam kombucha, zawsze była taka już gruba, bo ona tam cały czas mieszkała w tym roztworze. Jedynie jak na przykład nalewali już do um, filiżaneczki sobie lub do szklaneczki, no to wtedy cedzili, bo na przykład w ten sposób, jak była taką gazą zakryta, no to nawet przez tą gazę była tak przecedzana. I, I wtedy piło się przecedzony napój. Natomiast dla mnie, jako dla dziecka, jak ja patrzyła, że tam to pływa takie jak meduza, takie mętne, no właśnie te kolonie grzybów, no to było takie dla mnie bardzo niesmaczne i dlatego w dzieciństwie w ogóle nie chciałam pić kombuczy. I teraz postanowiłam, żeby zachęcić swoją rodzinę, żeby zachęcić swoje dzieci pić, no to nie może tak wyglądać. To musi wyglądać jak fajny napój, tym bardziej, że to później pysznie smakuje. I tak robimy. No i tak wolę, bo jednak zupełnie przez inną gazę przecedzam mnie taką, która stoi u mnie tu cały czas zamknięta, żeby to było powietrze dla niej. Także, żeby to jeszcze było estetycznie, no to jak najbardziej. Natomiast przechowujemy nawet bardzo długo, może tak być. I u nas właśnie na Ukrainie po prostu jak Już próbowali, że zrobiła się już kwaśna, no to dodawali do samej kombuczy jeszcze słodkiej herbaty, żeby to rozcieńczyć. No i, i cały czas tak się piło. Cały czas ona tam była i ona żyła i żyła bardzo długo, bo jeszcze zdziwiło mnie takie pytanie, nie wiem skąd też jedna z moich subskrybentek gdzieś taką informację usłyszała, że po trzech, jak to było napisane, jaka żywotność grzybka, czy prawdą jest, że po trzech cyklach trzeba ją wyrzucić? Absolutnie nie. Nie wiem, kto taką dezinformację dał. Nie wyrzucamy. Da, na przykład u mnie kombucha żyje już, no, yy, chyba do około pięciu lat żyje u mnie kombucha. Ja ją po prostu, jasna sprawa, odnawiam. W jaki sposób? Jak ona się namnaża, jest taka gruba, to z góry są te jaśniejsze warstwy, a na dole są takie już ciemne się robią. I ja czasami tą kombuczę właśnie jak porozdzielam, to takie starsze warstwy po prostu wyrzucam, a te grubsze, te takie z góry zostawiam. I ona jest cały czas się odnawia, cały czas się namnaża, także po prostu sobie możecie oddzielić i taką świeżutką, nowiutką zostawić i ona będzie u Was żyła bardzo, bardzo długo i będzie Wam dawała tylko zdrowie. Będziecie chcieli z- zrobić przerwę, dolewacie po prostu do niej słodkiej herbaty i pilnujecie raz na jakiś czas, żeby ona nam całą tą herbatkę nie wypiła i żeby po prostu dodawać, bo jak będzie Wam przez długi czas stało, to nawet wiecie, to stoi w takim... U mnie na przykład ja daję jej możliwość oddychać, zawsze jest otwarte i chociaż to jest w kilka warstw jest ta gaza, to i tak ta woda troszeczkę paruje, cukier przerabia się przez bakterie i raz na jakiś czas, no na przykład tam raz, ja wiem, może na dwa miesiące dolejecie tam trochę słodkiej herbaty i będzie Wam żyła długo i szczęśliwie, a Wy razem z nią, bo będziecie zdrowi. Mam nadzieję, że odpowiedziałam na Wasze pytania, które takie były najważniejsze, które się pojawiły w komentarzach. Bardzo Wam dziękuję za to, że te komentarze piszecie. Piszcie dalej, pytajcie, w miarę możliwości będę Wam odpowiadać. Dzięki wielkie, że byliście ze mną. Jeżeli filmik się podobał, polubcie, udostępnijcie i do zobaczenia w następnych nagraniach.